Mamy tutaj kilku młodych, zdolnych, utalentowanych sportowców, między innymi Wiktor Kłos, Mateusz i Dawid Olejarka czy Norbert Pacławski. Na jaką pomoc od ministerstwa, którego jest pan dzisiaj reprezentantem, mogą liczyć ci młodzi piłkarze stojący być może u progu wielkiej kariery sportowej?
Dzień dobry, bardzo serdecznie witam. Szanowni Państwo, jakie mamy kilka programów dla młodych, dla młodych sportowców. To jest program Poszukujemy Mistrza, program Multisport, programy lekkoatletyczne i Umie Pływać. To są programy, w ramach których młodzi sportowcy mogą otrzymać wsparcie finansowe zarówno na treningi, jak i na wyjazdy. I na tym właśnie skupia się ministerstwo, żeby promować przede wszystkim sport powszechny i upubliczniać, upowszechniać działania sportowe wśród młodzieży. To jest wielki wysiłek dla nas. Musimy zrobić, co jest tylko możliwe, żeby oderwać tych młodych ludzi od komputera, od telewizora. Jak się nam to uda, to będzie fantastycznie. Po pierwsze, wyjdzie im to na zdrowie. Po drugie, dla nas jako społeczeństwa też to jest bardzo ważne, bo nie będziemy musieli płacić za ich rehabilitację. A to jest duży problem. W tej chwili mamy sytuację tego typu, że osiemnaście do dwudziestu procent młodych ludzi, dzieciaków do trzeciej wieku do trzeciej klasy szkoły podstawowej ma choroby, które były dedykowane kiedyś dla ludzi starszych, cukrzycę, choroby układu krążenia, więc bardzo ważną rzeczą, żeby jak najwięcej sportu, jak najwięcej ruchu.
Od początku stawiamy na sport.
Tak jest. Jak najbardziej, jak najbardziej na sport, bo to nam naprawdę całemu społeczeństwu wyjdzie na dobre.
Ministerstwo widzi potrzebę inwestowania w takie szkółki jak Orzełek w Przeworsku. Będzie ich więcej?
Tak, no my podjęliśmy od dłuższego czasu już e, takie działania, a po pierwsze budując infrastrukturę, tak? Cała masa e, boisk, e, program Boisko Blisko, program Orlik, Orliki Zimowe, jak również e, cała baza, która jest ukierunkowana na lekkoatletykę. W tej chwili prawie w każdym województwie jest po cztery ośrodki lekkoatletyczne i teraz musimy zrobić wszystko, żeby znaleźć animatorów, którzy będą na tych, na tych e, obiektach ćwiczyć z młodzieżą, ale nie tylko, z ludźmi starszymi też. Im więcej ruchu w społeczeństwie, tym lepiej dla nas wszystkich.
Ciężko jest znaleźć takiego animatora?
Ciężko, aczkolwiek takich pozytywnych, pozytywnie zakręconych osób jest sporo i między innymi te programy, o których wcześniej mówiłem, dają szansę, żeby przynajmniej częściowo wesprzeć ich finansowo.
Wiemy, że interesuje się pan sportem prywatnie. Kopie pan w piłkę?
Z piłką to było gorzej, tak naprawdę to więcej rzucałem do kosza i więcej grałem w piłkę ręczną, ale w piłkę kopię tak jak każdy.
A obecnie?
Obecnie staram się, obecnie staram się trochę pływać, brakuje mi czasu.
A na kogo pan stawia w Brazylii?
A, myślę, że będą dwie drużyny, będą dwie drużyny w eu-, e, europejskiej, dwie z kontynentu Ameryki Południowej. Myślę, że mogą wygrać Francuzi.
Zaskoczenie.
Tak myślę. Chylę czoła przed wszystkimi ludźmi, którzy zajmują się taką pracą, taką pracą u podstaw, często kosztem swojego własnego czasu, kosztem swojej własnej rodziny. Im więcej takich społeczników, tym lepiej dla naszego sportu i tym lepiej dla całej Polski.
Na zakończenie sezonu pytamy sponsorów, dlaczego zdecydowali się wspomóc szkółkę piłkarską.
Ponieważ no, jest to bardzo dobry cel. Przede wszystkim prowadzi to bardzo fajny, fantastyczny człowiek Tomasz Syk, jest prezesem tego klubu. Myślę, że to jest wspaniały rozwój dla powiatu przeworskiego, dla Przeworska. Dlatego zdecydowałem się, żeby sponsorować taką inicjatywę.
Dlatego stawiamy na sport młodych.
No oczywiście. Bardzo, bardzo szczytny cel.
Chcemy spróbować wprowadzić w gimnazjum coś takiego jak innowację pedagogiczną. W ramach czterech godzin W F U można prowadzić dwie godziny z zakresu piłki nożnej, dwie godziny zajęć ogólnorozwojowych. Dodatkowo chcemy próbować skoordynować zajęcia w klubie z zajęciami właśnie tej klasy, która będzie działać, funkcjonować w ramach innowacji pedagogicznej. To pozwoli nam, naszym zdaniem, osiągnąć odpowiednią liczbę godzin treningu, przez co efekty nasza piłka nożna przeworska, miejmy nadzieję, będzie lepsza.
Warto inwestować w sport młodzieżowy w Przeworsku?
Myślę, że zawsze warto, zawsze warto inwestować w młodzież przede wszystkim, w jej ruch i rozwój. I to jest naturalne. Nie?
Tutaj syn gra, więc wspiera pan również syna.
A od niedawna zaczął chodzić do szkółki piłkarskiej Orzełek. Także myślę, że, że każdy na, na, na ile ma możliwość, powinien taką inicjatywę wspierać. Dzisiaj się pobawili dorośli.
Czyli ta szkółka to jest dobra inicjatywa.
Myślę, że tak. Myślę, że to jest jeden z bardziej trafionych pomysłów w ostatnim czasie w naszym mieście.
Trafiony pomysł. Dziękuję. Nie uważa pan, że cztery godziny wychowania fizycznego w szkole to trochę za mało? Jest szansa na więcej?
Ja uważam, że to nie w liczbie godzin jest problem, dlatego że cóż z tego, że będzie cztery czy pięć godzin, jeżeli młodzież będzie brała zwolnienia lekarskie. Bardziej by mnie interesowało, gdyby w tych godzinach, które są, te zajęcia były na tyle atrakcyjne, żeby nie trzeba było brać zwolnień lekarskich i z tym mamy większy problem.
A macie patent, żeby z tym walczyć?
No patent jest tylko jeden, dobry nauczyciel wychowania fizycznego, a mówię to z własnego doświadczenia, bo z zawodu jestem wuefistą, więc wiem jak to, wiem jak to się powinno robić. Jeżeli nauczyciel ma pasję, jeżeli tą pasją zarazi swojego ucznia, to nie trzeba będzie więcej godzin, bo uczeń, jeżeli pozna e, kulturę fizyczną podczas tych trzech godzin, to sobie sam później poradzi. Programów e, pomocowych dla edukacji sportowej młodzieży jest dość dużo, bo chcę tylko przypomnieć, że zajmują się tym samorządy, zajmują się tym e, e, związki sportowe, zajmuje się wreszcie, e, wie pani, no, jeżeli ktoś jest wybitny, to sam sobie też da radę.
Ale dla tych wybitnie zdolnych?
Natomiast e, Proszę też zwrócić uwagę, że skończyły się takie czasy dawania pieniędzy. Dzisiaj trzeba konkretnie pokazać, jakie się zadanie ma. Pokazać konkretny cel, jaki się chce osiągnąć. No i pieniądze się znajdą. Pieniędzy jest dużo, uważam. Choćby w, tak, choćby w Ministerstwie Sportu.
Tak pan uważa?
No proszę popatrzeć na programy ministerialne. Tych, tych programów jest, jeśli dobrze pamiętam, kilkanaście, Tak. które, dzięki którym można finansować uzdolnioną młodzież.
W Polsce powstaje coraz więcej szkółek piłkarskich, jak ta, w której dzisiaj gościmy. Do Hiszpanii czy Niemiec trochę nam jeszcze brakuje, ale młodzież z tych placówek może konkurować z wychowankami z Zachodu. Dlaczego to nie przykuwa się na osiągnięcia reprezentacji Polski w piłce nożnej?
No, zadała Pani pytanie na dobre na habilitację albo, albo nawet na profesurę, dlatego że e, to jest problem złożony. To jest również kwestia bazy, kwestia e, trenerów, kwestia e, zaangażowania rodziców, kwestia odżywiania tych młodych ludzi. My jeszcze się uczymy od Zachodu, to, to jest zupełnie inny poziom, e, ale myślę, że jest coraz lepiej. Tych wychowanków naszych z tych takich szkółek sportowych gra coraz więcej. I gdybyśmy, proszę patrzeć na sukcesy Polaków w tych kategoriach wiekowych niższych. Tam mamy dobre wyniki, mamy Mistrzostwo Europy, mamy duże osiągnięcia w Mistrzostwach Świata. Przyjdzie czas na lepszy czas dla polskiej piłki nożnej.